Ile musi być historii w jednej takiej kłódce? A ile w tych przeciętych drutach? Ile momentów zakochania, rozczarowania, płaczu, uśmiechu, pocałunków, zawodów, a my widzimy tylko kłódki. Coś, co zaczynasz zauważać, jak dorastasz, to to, jak wszystko jest ze sobą połączone. Każda najmniejsza rzecz. Pomyśl, ile rzeczy na co dzień pomijasz, ile rzeczy twój mózg uznaje za nieistotne. Zwracasz uwagę na każde auto, na każdego przechodnia, o czym myśli, w co wierzy. Oczywiście, że nie. Nasz mózg działa tak wybiórczo, że widzi tylko to, co uzna za istotne, a pomija całą resztę. Zawsze widzimy tylko ułamek obrazka. Widzimy tylko to, co chcemy widzieć. Najczęściej to, jak sami jesteśmy. Świat to tylko nieskończona ilość kropek. I każda z tych kropek jest ze sobą połączona. Człowiek ma tą niesamowitą umiejętność łączenia faktów. Widzi A, widzi B i zastanawia się, czy A jest połączone z B albo czy A może być połączone z B. I jakimś cudem z tej niesamowitej umiejętności korzystamy tak rzadko. Dlaczego? Przecież już jako dzieci oglądamy świat i zastanawiamy się, co się stanie, jak zrobię to co będzie jak pójdę tu, skąd się bierze to, skąd się bierze tamto. Wieczne pytania, wieczna ciekawość. I z czasem jakoś tracimy tę ciekawość. Nic dziwnego, skoro w szkole pokazują nam same kropki. Przychodzi nauczyciel, pokazuje kropki i idzie do domu. To jest tyle. A prawdziwa rola nauczyciela polega na przekazywaniu połączeń, a nie kropek. To w połączeniach jest prawdziwa siła. A tu tylko książka, kropka, książka, kropka. Książka, kropka, książka, kropka, książka. I tak w kółko. W życiu nie chodzi o to, żeby obłożyć się książkami, przeczytać je wszystkie i nazwać się mądrym. Bo owszem, będziesz mądry, ale tylko z pozoru. Prawdziwa mądrość bierze się ze zrozumienia niebezmyślnego konsumowania kropek. I Platon wiedział to już dawno temu. Mówią, że człowiek uczy się przez całe życie. Na pewno nie wszyscy. Po pewnym czasie człowiek przestaje być ciekawy świata i przestaje łączyć kropki. I to jest to, co nazywamy dorosłością. Staramy się jak najlepiej funkcjonować z tą ilością połączeń, które zapewnia nam normalne życie. Najlepiej siedzieć cicho i się nie odzywać. Jak już zrozumiesz, że wszystko jest połączone, to zrozumiesz też, że nie musisz być trybikiem w tej machinie. Zaczynasz lepiej rozumieć świat, ludzi, mechanizmy, którymi się kierują. Co ja zrozumiałem, odkąd zacząłem łączyć kropki? Więcej niż jestem w stanie wyliczyć. No, jakie są twoje? Musisz sprawdzić, co. Co to wszystko mówię? Nie wiem, ale myślałem, że tutaj miałeś łączyć kropki.